Wolność pod ostrzałem to archiwalna seria nagrywana kilka lat temu, ale jest wciąż aktualna. Po więcej zapraszam do opisu i życzę miłego oglądania.
Jak donośny jest w Polsce głos obywateli? Chyba nie bardzo, skoro medialną karierę zrobiło słowo zmieleni. Marcin Chmielowski, zapraszam na Wolność pod ostrzałem. To jasne, że po 20 paru latach od upadku PRL-u polskie społeczeństwo obywatelskie nie wygląda tak jak społeczeństwo obywatelskie na Zachodzie. Nie wygląda, bo nie może. Polacy chcą jednak się angażować i chcą coś robić. I w Polsce społeczeństwo obywatelskie po prostu mamy. Tylko co z tym robi władza?
Obywatele, choć mają swoich reprezentantów, którymi są politycy, mają też prawo wypowiadać się i działać oddolnie w celu zmiany prawa. Teoretycznie tego nikt nie kwestionuje. W praktyce natomiast bardzo często jest tak, że inicjatywa zwykłych ludzi jest gaszona. Karierę w Polsce zrobiło słowo zmielenie, oznaczające zupełne niezainteresowanie władzy tymi projektami zmian w prawie, pod którymi podpisy zbierają obywatele. To nie przekłada się na dobre funkcjonowanie państwa. Przekłada się za to na brak zaufania do niego jako do instytucji i przede wszystkim na to, że Polacy czują się bezsilni w swoim własnym kraju. Ludzie, którzy ich reprezentują, biorą pieniądze z podatków, na które składają się ci wszyscy, którzy potem są ignorowani.
Zgodnie z konstytucją suwerenem w Polsce jest naród i to naród decyduje o tym, w którym kierunku powinna iść Polska. Decyduje za pośrednictwem posłów i senatorów. Czasami jednak naród może wypowiedzieć się sam, w referendum. Zobaczmy, jak to wtedy wygląda. Panie pośle, obywatele bardzo często zgłaszają różne ustawy, różne propozycje ustaw do Sejmu. Co się z tym dzieje? No wiemy, ponieważ mamy już nawet określenie zmieleni. Jak wyglądała historia akcji sześciolatki do szkół i jaki morał z tej historii wypływa dla nas, dla obywateli?
Ja najpierw powiem coś jakby w kontrze do pańskiego pytania. Bardzo często te tak zwane obywatelskie projekty ustaw są podsuwane przez lobbystów. Trzeba do nich podchodzić bardzo ostrożnie. Natomiast zupełnie inna sytuacja była z tym milionem podpisów zatroskanych rodziców czy dziadków, którzy chcieli, żeby to obywatele zadecydowali, czy sześciolatki mają być posłane do szkół. I od razu zaznaczę, że ja sam jestem zwolennikiem tego, żeby posyłać sześciolatki do szkół. Tyle tylko, że decyzja w sprawie wychowania i kształcenia dzieci powinna być pozostawiona rodzicom. Jeżeli milion obywateli podpisało się pod wnioskiem o referendum, to psim obowiązkiem posłów było zagłosować za tym referendum i uważam odrzucenie tego, wrzucenie do kosza tego miliona podpisów za jeden z największych skandali ostatnich 25 lat.
Państwo, uzurpując sobie władzę nad różnymi obszarami naszego życia, bardzo często nie potrafi się później wywiązać ze swoich obowiązków. Narzuca kontrowersyjne rozwiązania, które nie pasują niektórym grupom społecznym. Problem posyłania sześciolatków do szkół jest tylko jednym z wielu dowodów na to, że władza państwowa powinna być ściśle limitowana. Jeżeli państwo zajmowałoby się tylko swoimi najbardziej podstawowymi obowiązkami, nie byłoby sporu o to, jak rozwiązać zagadnienie systemu edukacji.
In my view, the state has a very small role to play. Fundamentally, it all comes down to protection of individual rights, and specifically property rights. And I include property rights as your human physical body is your property. It doesn't belong to the state. So the state has a role to play in law enforcement and protecting its citizens from violence. Contracts, when two citizens enter into a contract and there's a dispute, the government has a role to play through the courts in helping adjudicate that dispute. And then on a social level, there is a role to play at the very lowest level in providing a public education, but without stifling competition. There should always be private alternatives to keep the public alternative competitive and right, as opposed to growing like it has in the US into an oligarchy or monopoly or some sort of system that is anti-competitive and does more damage than good. Citizens should, outside of those very base government services like roads, military, law enforcement, and contract disputes, citizens should be taking care of themselves. They should be providing for themselves through the sweat of their brow, through hard work and their own entrepreneurial spirit, their own ability to create.
Polacy chcą się angażować. I to nie jest też tak, że w życiu publicznym można działać tylko na pełny etat. Życie publiczne nie jest zero-jedynkowe. Nie trzeba być akurat w Sejmie, żeby działać w życiu publicznym. Co jednak się dzieje z głosami tych, którzy w Sejmie nie są? Panie pośle, w jaki sposób Sejm podchodzi do inicjatywy obywatelskiej?
Co do zasady to nie Sejm tutaj decyduje, ale większość rządowa. Większość rządowa reaguje tak, że praktycznie wszystkie, poza jednym wyjątkiem, inicjatywy obywatelskie były odrzucane w pierwszym czytaniu. Jedyna inicjatywa obywatelska, która w ostatnich 7 latach odniosła sukces, spektakularny sukces, to była inicjatywa, która została najpierw odrzucona, później drugi raz wprowadzona przez prawie 2 miliony obywateli. To było wprowadzenie święta Trzech Króli jako dnia wolnego od pracy. To był jedyny sukces. Sukces dlatego, że w tą inicjatywę zaangażowało się również wielu polityków PO i było bardzo silne poparcie Kościoła. Poza tym nieważne, czy jest pół miliona głosów, 100 tysięcy głosów, czy 2 miliony głosów, czy chodzi o inicjatywę obywatelską ustawodawczą, czy chodzi o wniosek o referendum, bo przecież pod wnioskiem o referendum w sprawie wydłużenia wieku pracy ponad 2 miliony osób się podpisały. W pierwszym czytaniu kosz, kosz, kosz to jest podejście w chwili obecnej rządzących. Dlaczego? Dlatego, że jest takie przekonanie, że ci ludzie, którzy podpisują się pod danymi inicjatywami, są co do zasady albo i tak elektoratem opozycji, partii opozycyjnych, albo zaakceptowanie inicjatywy ustawodawczej. To byłaby prestiżowa, polityczna, gigantyczna porażka rządu mająca fundamentalne znaczenie. Przykład tutaj koronny to jest 1 milion podpisów pod wnioskiem o to, by sześciolatki mogły zostać w domach i by to rodzice decydowali, kiedy dziecko jest gotowe do szkoły.
Tylko kiedy Polacy będą występowali wspólnie, ich pomysły nie będą mielone w sejmowych niszczarkach. Takich sytuacji na razie nie było zbyt wiele. Protesty antyakta pokazały, że pomimo różnic potrafimy wspólnie i w pokojowy sposób wyrazić swoje niezadowolenie. Warto pamiętać o tym doświadczeniu.
Politycy powtarzają, że chcą społeczeństwa obywatelskiego i chcą, aby głos obywateli był słyszany. Ale kiedy obywatele już przemówią, ich głos jest ignorowany, a wolność jest ograniczana.